Proszę, w jaki sposób najlepiej chłodzić powieki? Mityczny groszek, tak, oczywiście. Ten groszek to bardzo popularny. Panie przychodzą na zabiegi, już mówią, że mają przygotowany groszek. Słuchajcie Państwo, no nie jestem zwolennikiem groszku. Nie jestem zwolennikiem groszku. Ponieważ tak, groszek, żeby miał swoje działanie chłodzące, musi być cały czas gdzie? W zamrażalniku, tak? I wtedy to są takie zbite kulki, no trochę nieprzyjemne. Ja jednak preferuję takie żelowe poduszeczki, które można sobie zakupić w aptece. To są takie opatrunki żelowe służące do chłodzenia różnych, różnych części ciała, jeżeli jest to potrzebne. I nie trzymamy tego w zamrażarce. Powtarzam to zawsze parę razy, że bardzo proszę, nie trzymamy tego w zamrażarce, tylko i wyłącznie w lodówce. To ma być schłodzona poduszeczka żelowa, którą używamy kilka razy dziennie poprzez przyłożenie na miejsce operowane i przytrzymanie jej kilka minut. Nawet wolę, żeby to robić częściej, a krócej niż jakoś tam raz, raz a długo. Także groszek, przepraszam bardzo, można dać do zupy albo do sałatki i tam jest jego przeznaczenie. Pani Jola, pani doktor, widziałam w klinikach z... Tak, jesteśmy zwolennikami, yy, yy, tak, tak, no jesteśmy zwolennikami niektórych tam kremów różnych firm. Firm ja korzystam, korzystam właśnie z tej firmy. Nie wiem, czy tutaj mogę reklamować, o której pani napisała, ale to nie jest jedyna firma, która ma dobre kosmetyki. Wiele firm ma dobre kosmetyki, nie muszą być jakieś czasem bardzo drogie, ale jednak proponuję, żeby używać w okolicy oczu kosmetyków do tego przeznaczonych, a na resztę twarzy tych, które są, są do twarzy. Dobrze, dobrze. No i co tam jeszcze mamy? Co tam jeszcze mamy? Nie wiem, czy coś pominęłam, czy nie, bo tak szybko nam to wszystko idzie. Dobrze, to jeszcze tutaj mamy jakie pytanie jakieś, czy możemy wracać sami do domu po zabiegu. No, słuchajcie Państwo, ja chyba wolałabym, żebyście mieli Państwo w drodze powrotnej po zabiegu jakiegoś kierowcę, żeby jednak samemu tam nie wracać środkami takimi typu autobusy czy jakieś inne środki lokomocji, bo jednak jest to przeżycie dla pacjenta. Pacjent jest troszeczkę skołowany każdy po takim, po takim zabiegu. No, wolałabym, żeby nie siadał sam za kierownicę oczywiście, także lepiej, lepiej, żeby ktoś z rodziny przyjechał i zabrał.
Czy to jest prawda? Pani Kasia pyta, czy po zabiegu spać w, w pozycji wysokiej. Po zabiegu śpimy z głową uniesioną. Powtarzam jeszcze raz, uniesioną. Nie zupełnie na siedząco. Na siedząco to się nie wyśpimy. Ja proponuję sobie podłożyć tam jakieś dwie poduszki pod, pod głowę. No i ważne jest to, żeby spać na wznak, czyli ta głowa musi być unieruchomiona, najlepiej coś tutaj sobie koło szyi też dać. Fajnie, fajnie się sprawdzają te rogale, które bierzemy do samolotu, ponieważ one nam tutaj zabezpieczą głowę, żeby nie przechylać i gdzieś nie przycisnąć którąś stronę operowaną. Pani Barbara się z nami wita, witam bardzo serdecznie. O, a pan Krzysztof pyta, jaka pora roku jest najlepsza na zabieg. Nie, operujemy cały rok. Operujemy cały rok. Natomiast rzeczywiście te pory takie chłodniejsze, jesienno-zimowo i wczesnowiosenne, no, zwykle są bardziej, bardziej preferowane do, do tych zabiegów, aczkolwiek te letnie miesiące też są bardzo popularne. Wszystko zależy od tego, jak pacjent będzie się zachowywał i czy będzie się stosował do nas, do naszych zaleceń. Jeżeli tak, to wszystko będzie ok. Pan Marek nas tutaj pyta, czy zabieg korekty opadających powiek jest również dobry dla osób w wieku dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat. Zabieg blefaroplastyki nie wiąże się do końca z, z jakimś ograniczeniem wiekowym, ponieważ to jest zabieg estetyczny i robimy go wtedy, kiedy jest potrzebny. Zdarzają się pacjenci młodzi, właśnie między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia, kiedy, kiedy mamy jakieś tam postacie takie jakieś rodzinne opadanie, asymetrię. O, to jest bardzo dobre wskazanie do tego, żeby wykonać tą blefaroplastykę, bo taki młody człowiek źle się wtedy czuje, jak ma jedno, jedną powiekę inną i drugą inną. Także wiek tutaj nie jest wskazaniem ani przeszkodą do tego, żeby ten zabieg zrobić. Który zabieg jest bardziej trudny i rozległy? Plastyka powiek czy, plastyk, czy lifting brwi? <laughs> Nie umiem powiedzieć, który jest trudniejszy, bo jeżeli ktoś te zabiegi wykonuje, to potrafi zrobić i jedno, i drugie. Także to trudno było mi, trudno byłoby mi porównać i powiedzieć o trudności zabiegu jednego i drugiego. Często wykonuję te zabiegi razem, czyli blefaroplastykę powiek górnych w powiązaniu z liftingiem brwi dla podkręcenia całego efektu i naprawdę wychodzi to super.
O, pan Maciej dziękuję mi za zabieg, bardzo mi jest miło, naprawdę serdecznie pozdrawiam. I pani Marzena pyta nas, jaki jest przedział cenowy za korektę powiek. No to oczywiście już mówiłam, ale oczywiście, że powtórzę jeszcze raz, powieki górne to jest cztery i pół tysiąca, powieki dolne około pięć i pół tysiąca, chyba że jest to jakiś zabieg rozleglejszy, no to tam oczywiście cena może się, może się zmieniać. To są wszystko ceny na ten rok, co przyniesie przyszły, to zobaczymy, no ale miejmy nadzieję, że, że nie będzie jakichś niespodzianek dużych. Dobrze, czy mamy, czy mamy jakieś pytania jeszcze, bo chyba troszeczkę się nam czas uszczuplił i szybko to minęło. Bardzo mi było miło z Państwem się tutaj zobaczyć, znaczy nie zobaczyć, nie, Państwo mnie zobaczyli, bo ja nie bardzo, ale porozmawiać. O, mamy coś jeszcze, jakieś zapytania? Powikłania po plastyce. Mm. E, tak, tak, no uratowałam, uratowałam jakieś tam osoby już z, z powikłaniami. Powikłania będą się zdarzały, słuchajcie Państwo, zawsze. To jest zabieg e, chirurgiczny. Każdy zabieg chirurgiczny jest obciążony pewnym procentem powikłań i to jest czysta statystyka. Nie da się tego uniknąć. Gdzieś tam zawsze coś się może zdarzyć. Różne są powikłania w zależności od miejsca operowanego, czy to są powieki górne, czy to są powieki dolne. Najgorszym powikłaniem jest chyba powikłanie odwinięcia powieki po blefaroplastyce powiek dolnych, no i z tym trzeba potem jakoś się, jakoś się mierzyć i to było chyba takie, jeżeli chodzi o powieki, najgorsze w tym wszystkim. Ale nie mówmy o powikłaniach, nie mówmy, nie mówmy. To raczej oddalamy od siebie takie, takie pomysły, że coś się może zdarzyć. Mamy nadzieję, że się nie zdarzy. Pani Basia pyta, czy za obie powieki. Tak, tak, oczywiście. Blefaryka, blefaroplastyka powiek górnych cztery i pół tysiąca za obie powieki, to jest obie powieki jednoczasowo wykonujemy. Także, także, także jest to cena dotycząca obu oczu. Super, to bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że nie zanudziłam bardzo. Mam nadzieję, że odpowiedziałam wyczerpująco. Jesteście Państwo zadowoleni z moich odpowiedzi. Jeżeli coś pominęłam, to przepraszam, przejrzymy, odpowiemy w filmikach, jak tylko się, jak tylko się da. Mamy jeszcze jakieś podziękowanie. No, no dziękuję, dziękuję, że jest pani, że są Panie zadowolone. Pani Bożenie również dziękujemy, Pani Jolancie i wszystkim, wszystkim, wszystkim po kolei, którzy dzisiaj tutaj się, się po, nam odezwali. No i co? No i do miłego zobaczenia.
A, może jeszcze wszystkiego dobrego na święta, bo pewno przed świętami to się nie zobaczymy. No i fajnego Mikołaja, fajnych prezentów, kosmetyków takich, wiecie Państwo, na okolice oczu. Żegnam wszystkich bardzo serdecznie i do miłego zobaczenia.